Konto bankowe to najbardziej podstawowy produkt finansowy. Nie ma prostej recepty mówiącej o tym, które będzie najlepsze. Warto rozważyć wysokość opłat za jego prowadzenie. Jeżeli wykonujemy kilkadziesiąt przelewów w miesiącu, trzeba wybrać taki rachunek, za który zapłacimy nawet kilka złotych miesięcznie, ale przelewy będzie miał bezpłatne. Jeżeli nasze konto będzie kosztowało miesięcznie 3 zł albo 5 zł, może to być dla nas korzystniejsze niż bezpłatne, jeśli na przykład w zamian za opłatę będziemy mieli wypłaty z wszystkich bankomatów za darmo.